Dzień dobry, witam w kolejnym nagraniu na kanale Strategia dwadzieścia plus, dwadzieścia procent rocznie na G P W. Na początku podsumujmy sobie transakcje z ubiegłego tygodnia, których dokonaliśmy. Zgodnie z tym, co było na ostatnim nagraniu, zaplanowaliśmy sprzedaż Movie Games i zakup Mirbudu. I tutaj są screeny z tych transakcji. Mamy zakup Mirbudu i sprzedaż Movie Games. Tutaj mamy właśnie podsumowanie wszystkich zamkniętych transakcji. Mamy Movie Games, zakończyliśmy z zyskiem sześć przecinek cztery procent. Choć pamiętamy, na początku ten, ten zysk był na poziomie prawie czterdziestu procent. No niestety, niestety dynamiczny wzrost, no później dynamiczny spadek, sygnały przyszły dość późno i no i niestety tak to się skończyło. Obecnie stan naszego portfela to jest minus trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt jeden złotych. Obecnie mamy w portfelu piętnaście różnych spółek. Tak wygląda wykres zysk w czasie. U nas niestety strata, no ale to się jeszcze może wszystko odwrócić nawet do końca roku. No i tutaj teraz przejdźmy do tego, jakie sygnały zostały wygenerowane na dzień jutrzejszy, czyli po piątkowym zamknięciu. Już może przejdźmy sobie bezpośrednio do AmiBrokera. To są nasze sygnały zakupu. Pierwszy BOŚ. No jeżeli chodzi o BOŚa, BOŚ widać, że jak na bank to jest jeden chyba z najsłabszych banków, które mamy na G P W. Dlatego nie jestem zainteresowany zakupem tej spółki. Pomimo tego, że mówię, W I G banki jest naprawdę bardzo wysoko, tutaj niestety niewiele się dzieje, dlatego zrezygnuję z zakupu BOŚa. P B X to jest spółka, którą sprzedawaliśmy tutaj. No cóż, odkupujemy, odkupujemy drożej, ale no mieliśmy sygnał wyjścia, mam, dostaliśmy sygnał zakupu. Wchodzimy, tak? Kupujemy P K B X, tutaj była korekta, zobaczymy co dalej, tak? Natomiast chętnie kupię. Cognor.
No i tutaj też taka zagwozdka, kupować, nie kupować. No tutaj był jeden sygnał, drugi, no co, do trzech razy sztuka? Spróbujmy. Tutaj był piękny ruch do góry, tak? Piękny sygnał wygenerowany. Teraz mieliśmy jeden, dwa e, sygnały e, fałszywe. To straty nie były wielkie, natomiast e, były. E, I no cóż, do trzech razy sztuka. Spróbujemy Cognor. Może to jest e, atak na, na to ograniczenie i, i pokonamy ten, ten opór i pójdziemy do góry. Kupię Cognor. Hugi mamy w swoim portfel, portfelu. Rainbow. Też kupimy akcję tej spółki. Tutaj mieli piękny sygnał. Zobaczymy na odwijkę, tak, spadek, wyjście. Zobaczymy. Korekta, zdrowo. Także, także nie, no kupimy Rainbow. Mamy jeszcze Ondę. No i tak. Sekundkę. Onda, tak? Tak. No mamy wyjście po, powyżej, yy, powyżej yy, naszej wstęgi tygodniowej, powyżej wstęgi miesięcznej. Yy, jak to jest jeszcze dokładnie z tą wstęgą miesięczną? Mamy pierwsze, drugie, no i mamy trzecie wyjście. Poczekamy dwa dni, czyli jeżeli zostaniemy przez te dwa ostatnie dni miesiąca powyżej tej średniej naszej miesięcznej, to wtedy kupimy akcję również Onda. Natomiast mówię, dajmy sobie chwilę czasu, żeby nie było tak, że, że było wyjście, i, a zakończymy miesiąc albo w obrębie, albo poniżej średniej miesięcznej, bo jest sygnał zakupu, no ale za, to jest aproksymacja, zobaczymy, jak będzie na koniec miesiąca. No i teraz jeszcze jak wygląda nasz portfel.
Naszych spółek za ubiegły tydzień. Ambra, mamy spadek dwuprocentowy. C D Projekt w miejscu. Pamiętamy, że poniżej stu, jeżeli spadniemy, to będziemy zamykać pozycję. Comarch, powrót do wstęgi miesięcznej. Ferro, mamy przebicie, ale to, to jest trend boczny. Poczekajmy jeszcze, nie będę jeszcze sprzedawał Ferro. GreenX też yy, powinno się to sprzedać, natomiast to jest tak na, no minimalne to jest zejście poniżej, także jeszcze chwilę poczekam. Hugi, bardzo ładne zachowanie spółki, która wybroniła tutaj średnią miesięczną i wychodzimy po, powyżej tygodniowej, także bardzo ładnie. Millennium też bardzo dobry tydzień. Mirbud to jest nasz świeży zakup. On też tutaj dał pierwszy sygnał fałszywy. Tutaj drugiego chyba nie było. No i tutaj daje drugi. Zobaczymy. P K O B P też mocny tydzień spółki. Sanok, bardzo ładne wyjście, prawie dziesięć procent w tym tygodniu. Także brawo Sanok. Dość dobrze to wygląda. Team, Torpol, bez jakiejś większej historii. Toya również, nic wielkiego się nie wydarzyło, chociaż trzy procent na plusie. Wielton prawie pięć procent na plusie. Także tak wygląda nasz portfel na, na tą chwilę. Czyli wracając do o, podsumowania, e, będziemy chcieli kupić akcje Cognor, P K B X, e, Banku Handlowego i Rainbow. Onde e, ze znakiem zapytania. Tutaj zobaczymy, jak zamknął miesiąc. Oczywiście to powinny być zmiany na trzydziesty, ale dobrze. E, oczywiście disclaimer na koniec. E, I dziękuję Państwu serdecznie za e, wysłuchanie kolejnego nagrania. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.